Święta, święta i po świętach wita ponownie Państwa Piotr Karłowicz. Zaczynamy kolejny odcinek magazynu forBET czwartej Ligi. Dzisiaj w naszym poświątecznym studiu gościmy przedstawicieli Pisy Primavera Barczewo. Jest z nami Rafał Maciążek oraz Kacper Nawrocki. Witajcie panowie i pierwsze szybkie pytanie, jak waga po świętach? Coś wpadło czy raczej luźniutko?
Dzień dobry, cześć. No ja raczej nie mam z tym problemu, więc u mnie to będzie luźniutko.
Kiper?
Luźniutko.
Jak widać, forma jest.
Zanim usiedliście do świątecznego stołu, musieliście rozegrać spotkanie z Motorem Lubawa. Wygraliście ten mecz trzy do zera. Rezultat pozwala twierdzić, że było to łatwe spotkanie. Jak, Rafał, wyglądało to w rzeczywistości?
Ciężko powiedzieć, że to było łatwe spotkanie. Na pewno zagraliśmy jeden z najlepszych meczów w, tej, w tym sezonie. Myślę, że najlepszy. Gdzieś Lubawa w sumie cały mecz bez zagrożenia, jedna sytuacja, jeden gdzieś tam strzał poza, poza poprzeczkę. Nasza dyspozycja, można powiedzieć, że przez naszą dyspozycję był to łatwy mecz, ale musieliśmy swoje wybiegać, swoje wywalczyć, więc mecz całkiem okej.
Kiper, na początku zacznę od pytania, co z ręką, bo rozmawiając przez telefon ani nie zdradziłeś, ani, ani też no, nie widziałem siłą rzeczy, że jest jakaś kontuzja. Co tu się stało?
Wpadliśmy w siebie podczas spotkania. Okazało się, że ręka została złamana, ale nic groźnego. Mam nadzieję, że w sobotę będę gotowy do gry.
Obrona Motoru ma to do siebie, że gra twardo, nieustępliwie. Napastnikom jest bardzo ciężko grać przeciwko defensywie z Lubawy. Ty mimo wszystko dwukrotnie znalazłeś drogę do siatki.
No, udało się trafić. Czasem tak bywa. No, koledzy pomogli i z Lubawy, i z Barczewa, więc sobie poradziłem.
Oprócz dwóch goli Kacpra Nawrockiego mieliśmy także trzydzieści siedem pozostałych bramek w tej serii spotkań. Zapraszam zatem na skróty. Walcząca o utrzymanie drużyna z Ornety mierzyła się z Huraganem Moron, który ciągle celuje w awans do trzeciej ligi. Już w siódmej minucie meczu rzut karny na gola zamienił Adrian Podgórski i Huragan był na prowadzeniu.
W siedemdziesiątej dziewiątej minucie ten sam zawodnik znalazł się w sytuacji sam na sam z bramkarzem i Morążanie mieli dwie bramki przewagi. Trzy minuty później na listę strzelców wpisał się Paweł Galik, tym samym jeszcze podwyższył prowadzenie swojej drużyny. W osiemdziesiątej ósmej minucie meczu Adrian Podgórski skompletował hat-tricka i ustalił wynik meczu na cztery do zera dla Huraganu. Dzięki wygranej morąska drużyna utrzymała dystans do lidera.
Zmieniliśmy troszeczkę ustawienie, zaatakowaliśmy, spróbowaliśmy grać ofensywniej. Niestety odbiło się to dla nas no, bardzo źle, bo straciliśmy szybko dwie bramki i tak naprawdę mecz się dla nas zakończył, aczkolwiek powtarzam, druga połowa, nawet w pierwszej też myślę, że było dosyć, może nie mieliśmy jakichś klarownych sytuacji, ale na pewno podjęliśmy walkę wyrównaną w tym meczu i, i ten wynik jest zdecydowanie za wysoki.
W Braniewie tamtejsza Zatoka mierzyła się z Jeziorakiem Iława, który z meczu na mecz zaczyna grać coraz lepiej. Już w drugiej minucie goście wyszli na prowadzenie za sprawą gola strzelonego przez Michała Kwiatkowskiego. W sześćdziesiątej czwartej minucie z dystansu uderzył Tomasz Wacławski i Jeziorak miał już dwie bramki przewagi. Cztery minuty później świetną zespołową akcję drużyny z Iławy wykończył Michał Bartkowski i Iławianie podwyższyli prowadzenie. W osiemdziesiątej szóstej minucie spotkania kapitalnym uderzeniem popisał się Michał Kwiatkowski i ustalił wynik meczu na cztery do zera dla iławskiej drużyny. Dzięki wygranej Jeziorak nie stracił kontaktu z ligowym podium. W Mrągowie starły się ze sobą dwie drużyny rywalizujące o miejsce w ligowej czołówce. Mrągowia podejmowała Polonię Lidzbark Warmiński. Już w piątej minucie meczu piłkę do pustej bramki skierował Krystian Oleszko i Polonia była na prowadzeniu. W dwudziestej czwartej minucie meczu ten sam zawodnik ponownie trafił do bramki i Polonia miała już dwa gole na swoim koncie. Trzy minuty później Mrągowia za sprawą gola strzelonego przez Piotra Wypniewskiego złapała kontakt ze swoim rywalem. W czterdziestej ósmej minucie spotkania hat-trick skompletował Krystian Oleszko i drużyna z Lidzbarka Warmińskiego znów odskoczyła swoim rywalom. W sześćdziesiątej szóstej minucie piłkę do bramki z najbliższej odległości skierował Wojciech Dzimidowicz i goście powiększyli stan rywalizacji. dziesięć minut później swoją czwartą bramkę w tym spotkaniu strzelił Krystian Oleszko, który otrzymał kapitalne podanie od Piotra Karłowicza. W osiemdziesiątej ósmej minucie Piotr Karłowicz już sam trafił do bramki rywali i przypieczętował świetny występ swojej drużyny. Polonia zagrała kapitalne spotkanie i bardzo wysoko pokonała drużynę z Mrągowa.
W Barczewie doszło do ciekawego starcia drużyn ze środka ligowej tabeli. Pisa mierzyła się z Motorem Lubawa. W dwudziestej piątej minucie meczu świetnym uderzeniem popisał się Olaf Gorczyca i gospodarze objęli prowadzenie. W trzydziestej dziewiątej minucie świetnie w polu karnym gości zachował się Kacper Nawrocki i umieścił piłkę w bramce. Ten sam zawodnik w sześćdziesiątej minucie wykorzystał błąd defensywy lubawskiej drużyny i Pisa miała trzy gole na swoim koncie. Więcej goli w tym meczu nie padło i drużyna z Barczewa cieszyła się z cennej wygranej. W Mławie doszło do starcia Polonii Iłowo i D K S-u Dobre Miasto. Do przerwy był bezbramkowy remis, ale sytuacji do zdobycia gola nie brakowało. W drugiej połowie strzelał tylko jeden zawodnik. W pięćdziesiątej szóstej minucie swoje show rozpoczął Damian Lubak i D K S był na prowadzeniu. Ten sam zawodnik jeszcze trzykrotnie pokonał bramkarza rywali, a stało się to w sześćdziesiątej ósmej, siedemdziesiątej pierwszej oraz dziewięćdziesiątej minucie meczu. Tego dnia był znakomicie dysponowany i nie do zatrzymania przez obrońców rywali. Te trafienia spowodowały, że Damian Lubak pnie się w górę klasyfikacji najlepszych strzelców forBET czwartej ligi. D K S znajduje się w bardzo dobrej formie w rundzie wiosennej, a na przeciwnym biegunie jest natomiast Polonia, która będzie bronić się przed spadkiem do klasy okręgowej. Liderująca w ligowej tabeli Concordia mierzyła się z Błękitnymi Pasym, którzy zajmują ostatnie miejsce. Pierwsza bramka w tym meczu padła w pięćdziesiątej drugiej minucie, gdy kapitalnym strzałem z dystansu popisał się zawodnik Concordii Mateusz Szmyt. Trzy minuty później ten sam zawodnik ponownie wpisał się na listę strzelców i powiększył prowadzenie drużyny z Elbląga. W siedemdziesiątej drugiej minucie meczu Szymon Drewek uderzył piłkę w taki sposób, że ta pod poprzeczką wpadła do bramki gości. W osiemdziesiątej czwartej minucie świetnie w polu karnym zachował się Norbert Nestorowicz i elbląska drużyna miała już cztery gole na koncie. Pięć minut później ten sam zawodnik z bliskiej odległości posłał piłkę do siatki. Na tablicy wyników widniał więc rezultat pięć do zera. W dziewięćdziesiątej minucie na listę strzelców wpisał się Mariusz Pelc i ustalił wynik meczu na sześć do zera dla Concordii. Dzięki wygranej Elblążanie dalej mają bezpieczną przewagę nad goniącą ich grupą. Po trzech punktach w starciu przeciwko Ornecie ełccy kibice liczyli po cichu na sprawienie niespodzianki w Elblągu, gdzie rezerwy Olimpii podejmowały Mazura. Spotkanie jednak znacznie lepiej rozpoczęło się dla gospodarzy, którzy za sprawą trafienia Sebastiana Milanowskiego od siódmej minuty byli na prowadzeniu. Cztery minuty później kapitalną indywidualną akcję przeprowadził Jakub Branecki i podwyższył prowadzenie swojej drużyny. W trzydziestej trzeciej minucie ten sam zawodnik znalazł się w sytuacji sam na sam z bramkarzem i Olimpia prowadziła trzy do zera.
Pięć minut później Branecki ponownie trafił do bramki rywali i Elblążanie mieli już cztery gole na koncie. W czterdziestej minucie na listę strzelców wpisał się Adrian Szantyr i do przerwy elbląska drużyna prowadziła pięcioma golami. W drugiej połowie padły jeszcze dwie bramki. W osiemdziesiątej pierwszej i w osiemdziesiątej piątej minucie bramkarza rywali ponownie pokonał Jakub Branecki. Tym samym napastnik Olimpii po tym meczu dopisał do swojego konta aż pięć goli. Ostatecznie Olimpia wygrała spotkanie aż siedem do zera. Drużyna Mariusza Narela podejmowała aspirującą do ligowego podium Granicę Kętrzyn. Przyjezdnym boisko w Korszach nie było ostatnimi czasy zbyt przyjazne, gdyż ostatnio wygrali tam w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Prowadzenie objęli gospodarze, gdy to Mateusz Cyliński przerzucił piłkę w kierunku Bartosza Rzeźnika. Złe ustawienie Macieja Kotarby wykorzystał zawodnik M K S u i od dwudziestej ósmej minuty sensacja w Korszach. Do przerwy radość w ekipie Mariusza Narela, lecz po przerwie rozstrzelali się kętrzynianie. W pięćdziesiątej minucie meczu doszło do wyrównania. Kamil Zawalich oddał strzał w stronę bramki M K S u. Futbolówka otarła się o jednego z defensorów gospodarzy. Do odbitej piłki dopadł Marcin Swacha-Sock i skierował ją do bramki. Od pięćdziesiątej siódmej minuty Granica grała w osłabieniu, gdyż po drugiej żółtej kartce, a w konsekwencji czerwonej, boisko opuścić musiał Paweł Aleksandrowicz. W sześćdziesiątej piątej minucie Kamil Zawalich podał piłkę do Marcina Swachy-Socka, który dopełnił formalności i wyprowadził Granicę na prowadzenie. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie spotkania do bramki trafił Tomasz Bobrowski i zapewnił wygraną drużynie z Kętrzyna. Zwycięstwem trzy do jednego Granica nie dość, że przedłużyła swoją serię do ośmiu meczów bez przegranej, to jeszcze od dwudziestego trzeciego października ubiegłego roku pozostaje niepokonana na wyjazdach. Jak widzieliśmy, kilka ładnych bramek padło w dwudziestej pierwszej kolejce, także kibice będą mieli co wybierać. Rafał, w tej rundzie jest u Was spora dysproporcja, jeśli chodzi o mecze domowe i mecze wyjazdowe. W domu wygrywacie wszystko, na wyjazdach wszystko przegrywacie. Z czego to się bierze?
Ciężko powiedzieć, z czego to się bierze. Jeszcze tym bardziej, że u siebie gramy na bocznym boisku. Główny stadion mamy remontowany, już w sumie jest no, prawie na wykończeniu. Ciężko powiedzieć. U siebie właśnie czujemy się mocną drużyną. Każda drużyna, która przyjeżdża do nas, musi się z nami liczyć. U siebie przegraliśmy bodajże dwa mecze z Concordią i z Mrągowią. Na wyjazdach nam nie idzie. Ze słabszymi drużynami, teoretycznie ze słabszymi drużynami gubimy te punkty. Ciężko w ogóle nam złapać jakiś taki rytm w ciągu meczu.
I to są takie przegrane, gdzie, gdzie drużyny u, u siebie, czyli my na wyjazdach, nie, nie gramy dobrze. Gdzieś grają dużo lepiej od nas. I ciężko powiedzieć z czego to. Nieraz sobie gdzieś tam mówimy, że, że skupiamy się tak samo, wychodzimy i walczymy tak samo, a gdzieś, gdzieś, gdzieś to się rozchodzi i ciężko nam powiedzieć, znaczy, jaka jest przyczyna.
Kacper, czy gdyby nie przymusowa pauza Maciąga, to te wyniki, zwłaszcza na wyjazdach, mogłyby być trochę inne?
No na pewno Rafał jest doświadczonym zawodnikiem, który trzyma tą naszą obronę. No ale nie ukrywajmy, to nie były takie mecze, że zostaliśmy po prostu skarceni bez wola walki i ambicji. Brakowało nam tego, żeby, że musimy wiedzieć, co chcemy robić na boisku. I to nam dużo pomaga. Rafał właśnie trzyma obronę i dzięki temu myślę, że z Lubawą to był nasz duży atut, że mogliśmy zagrać sobie wyżej zdecydowanie, złapać ich wysoko i tak się mecz potoczył.
Rozmawiając o Pisie, czy z zawodnikami, czy z trenerem Radziwonem, przejawia się często jedno bardzo ważne zdanie, wyraz. Tym wyrazem jest atmosfera. E, czy rzeczywiście udało Wam się zbudować wspólnie ze sztabem taką atmosferę do tak fajnej pracy i roboty w Barczewie, zarówno na boisku, jak i poza nim?
Na boisku sobie radzimy, a poza nim jeszcze lepiej, jak to mówią. A czy ze sztabem, czy ze wszystkim? Myślę, że tak. Nie ma tutaj żadnych konfliktów w zespole, zaczynając od sztabu, od prezesów i tak dalej. Jest wszystko poukładane, jak powinno być. W końcu powinno tak być, takie jest moje zdanie. No takie Barczewo jest okej, warunki mamy odpowiednie.
Rafał?
Nie no, szatnia zdecydowanie jest dużym atutem Barczewa, to trzeba powiedzieć. Tak, to, są, to jest prawda.
Sezon trwa w najlepsze, ale z tego co wiem, Wasze telefony ciągle dzwonią i w tym programie musi się coś dziać, także no muszę Wam zadać te ciężkie pytania. Czy każdy z Was podjął już decyzję, gdzie zagra w najbliższym sezonie, czy jeszcze nie? Kiper na pierwszy ogień.
Nie, na tą chwilę są tylko po prostu rozmowy, nic konkretnego, ale nie ma tego wiele, ale zawsze coś się znajdzie, ale na tą chwilę do końca sezonu w Barczewie i na razie nic się nie zmienia.
Rafał?
Walczymy na razie z Barczewem jako najlepszy rezultat do, w tym sezonie, a co będzie w następnym, to zobaczymy.
Dyplomata, śmiało. Teraz e, zerknijmy, e, jak wygląda aktualna tabela naszej ligi oraz klasyfikacja strzelców.
W górnej części tabeli nie doszło do żadnych roszad, ponieważ pięć pierwszych drużyn pewnie wygrało swoje mecze. Zwycięstwo zanotowały rezerwy Olimpii Elbląg i dzięki temu oddaliły się od drużyn walczących o utrzymanie. Stało się tak, ponieważ wszystkie drużyny z dołu tabeli zanotowały porażki. W klasyfikacji strzelców dzieje się coraz ciekawiej. piętnaście goli na swoim koncie mają Mamadou Bach i Adrian Podgórski i to oni przewodzą klasyfikacji. Za ich plecami jest Kacper Nawrocki z trzynastoma golami na koncie. Na dalszych pozycjach są natomiast Mateusz Szmyt i Jakub Branecki, którzy zanotowali po dwanaście trafień.
Tabela za nami, ciasno i duszno robi się również w klasyfikacji strzelców. Kacper, patrząc na terminarz, przy pełnym zdrowiu powinieneś jeszcze troszkę tych goli nastrzelać. Jest apetyt na koronę króla strzelców?
Apetyt zawsze jest, ale czy forma pozwoli i zdrowie? No zobaczymy. Najważniejsze trzy punkty, wygrywać mecz za meczem. Ciężki wyjazd nas teraz czeka do Pasymia. Mam nadzieję, że trzy punkty urwiemy i w tabeli będziemy się umacniać. Myślę, że szóstkę możemy powalczyć.
Ale przed sezonem w ogóle w Twoich myślach gdzieś się taka y, opcja przejawiała, że możesz być y, tym zawodnikiem, który o tą koronę będzie walczył, bo tworzysz y, duet napastników z Adamem Kapustą, więc tutaj y, te bramki mogą się trochę rozdzierać między waszą dwójkę.
Mogą się rozdzierać, powiem tak. Ogólnie na pozycjach gram wielu, <laughs> także to nie ma tak, że gram z przodu tylko i wyłącznie. Bramki się udaje strzelać to dzięki też kolegom. No to nie jest tak, że sam człowiek weźmie piłkę, pobiegnie pół boiska i strzeli bramkę. Fajnie, że się udaje, no mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej. Zobaczymy, co sezon przyniesie.
Rafał, czy kiper na treningach jest równie niebezpieczny, czy raczej się obija i odpala się na meczach? Możesz szczerze powiedzieć, bo kamery są wyłączone aktualnie.
No to szczerze obija się i obala, nie? Nie, tak szczerze to cały czas jest niebezpieczny. No Kacper ma, widać ten ciąg na bramki. No jest to ofensywny zawodnik, tak? Gdzieś tam nam pomaga zawsze z tyłu, wiadomo. Oddaje serce na boisku, no ale ma ten ciąg na bramki. Na treningach widać to, to bardzo. Gdzieś chwila nieuwagi, gdzieś chwila, nie wiem, dużo, dużo miejsca mu się zostawi, no to już, już ciężko wtedy coś zrobić, więc widać też na treningach.
Teraz y, przyszedł czas na kilka pytań z kotła. Y, wiele z nich było takich, że musielibyśmy sprzedawać pay-per-view, także y, trochę Wam się udało. Y, ale tak, y, Kinder, powiedz, kto jest Twoim piłkarskim ojcem?
Piłkarskim ojcem? No, zacząłem trenować u Michała Lancewicza. Następnie Jerzy Budziłek prowadził mnie w, w kadrze województwa, można powiedzieć, od początku do końca. Więc tak naprawdę chyba można powiedzieć, że Michał Alancewicz, no a tak seniorską piłkę to poznałem u Czesia Żukowskiego.
Yy, powiedz proszę, opowiedz historię pewnego zdjęcia i tu mam w nawiasie, że muszę powiedzieć, że chodzi o kurs UEFA.
No tak się wydarzyło, z Adamem Kapustą troszeczkę dłużej spędziliśmy wieczór, a że Adaś i Adaś. <laughs> To zostało wysłane do nieodpowiedniej osoby, ale wszystko przebiegło zgodnie z planem, także większych konfliktów nie ma.
Yy, Maciąg, powiedz, z kim chciałeś się zobaczyć po meczu z Concordią i dlaczego?
<laughs> To temat już do zapomnienia, więc <laughs> może pominijmy to pytanie. Tak jest.
Zapominamy, ale powiemy tylko w skrócie, że chodziło o kartkę i zajścia z meczu z Concordią, o których, tak jak mówisz, yy, zapominamy. Powiedz yy, proszę jeszcze, bo chodzą słuchy w szatni, że z palety barw, jeśli miałbyś wybrać yy, ulubiony kolor, to podobno zielony, bo bardzo Ci uspokaja. Prawda to czy fałsz?
Tak, tak, to jest prawda.
Czyli jednak zielony, żaden inny.
Zielony uspokaja, tak jest, no.
Żaden inny. Powiedzcie jeszcze proszę, jaki jest wasz ulubiony piłkarz, Kacper?
Ulubiony piłkarz? Ciężko powiedzieć, Piotruś, wiesz? No, zawsze inspirował mnie Marco Reus z Borussii Dortmund.
Rafał?
Nie mam takiego jednego ulubionego, więc ciężko powiedzieć.
No ja tu miałem w nawiasie, że chodzi o Joshua Kimmicha, ale to porozmawiamy po, e, po materiale. Dobrze i sprawnie nam poszło. E, to teraz przyszedł czas, żebyśmy poznali najlepszą jedenastkę dwudziestej pierwszej kolejki.
Jedenastka dwudziestej pierwszej kolejki gier z ofensywną linią obrony wygląda następująco. W bramce Dawid Ciura, Jeziorak Iława. W obronie Mateusz Szmyt, Concordia Elbląg, Przemysław Ziemianowicz, Huragan Morąg, Janusz Buchholz, D K S Dobre Miasto. W pomocy Kacper Nawrocki, Pisa Barczewo, Michał Kwiatkowski, Jeziorak Iława, Adrian Podgórski, Huragan Morąg, Tomasz Bobrowski, Granica Kętrzyn. W napadzie Krystian Oleszko, Polonia Lidzbark Warmiński, Jakub Branecki, Olimpia dwa Elbląg, a także Damian Lubak, D K S Dobre Miasto.
Jedenastka kolejki za nami, a w niej, jak widzieliśmy, Kacper Nawrocki, czyli nasz dzisiejszy gość. A teraz przyszedł czas na ostatni stały fragment naszego programu, czyli typowanie. Panowie, mam nadzieję, że zasady są znane, bo nie chce mi się tłumaczyć. Bardzo się cieszę. Zaczynamy. Błękitnim pasem Pisa Primavera Barczewo.
Pewna dwojeczka.
Motor Lubawa, Polonia Iłowo.
Jedyneczka.
D K S Dobre Miasto, Zatoka Braniewo.
Jedynka.
Jeziorak Iława, Błękitni Orneta.
Jeden.
Huragan Morąg, Olimpia dwa Elbląg.
Jedynka.
Mazur Ełk, Mrągowia Mrągowo.
X.
Polonia Lidzbark Warmiński, M K S Korsze.
Myślę, że pewna jedynka.
Granica Kętrzyn, Concordia Elbląg.
Dwójeczka.
Najszybsze typowanie w tym sezonie mamy już za sobą. Dziękuję Wam za wizytę w studiu. Liczę szczególnie przełamania na wyjazdach. No i Kacper, Tobie życzę pełni zdrowia, żebyś do ostatniej kolejki mógł powalczyć o koronę Króla Strzelców.
Także na dzisiaj, drodzy Państwo, to tyle. Przypomnę tylko, że pełną ofertę zakładów znajdziecie na stronie naszego sponsora i forbet kropka p l. A jeśli będzie Wam się nudziło, zapraszamy na nasz kanał na YouTubie, gdzie można obejrzeć zarówno Studio Klasa, jak i nasz nowy program, który tworzymy wspólnie ze Strefą Out, czyli Piłka w aucie. Zapraszamy do oglądania. Tymczasem życzę spokojnego tygodnia. Do zobaczenia. To u nas tradycyjny kącik wymiany uprzejmości. Kubeczek, smycz i inne gadżety lądują na ręce zawodników Pisy Primavera Barczewo.
Dziękujemy bardzo. A tu od nas drobny gadżecik, koszuleczka. Myślę, że wielkie wejdziesz, Piotrze.
Dziękuję pięknie. Na pewno po świętach może się to nie udać, ale dziękuję ślicznie.
I standardowo szaliczek Pisy.
Dziękujemy bardzo. Pozdrowienia.